Ze szkoły podstawowej była dołączona opinia, że delikatnie mówiąc, z powodu słabości intelektu nie nadaję się do dalszego kształcenia ogólnego, czemu jednak przeczyły stopnie na świadectwie. Dalszą edukację zacząłem więc w zasadniczej szkole zawodowej, a dokładniej w Zespole Szkół Chemicznych we Wrocławiu. Tam po kilku miesiącach zorientowano się, że chyba nie jestem aż tak słaby na umyśle i przeniesiono mnie do technikum chemicznego, do klasy o specjalności technologia wody i ścieków. Szkoła była pięcioletnia, więc już na starcie traciłem edukacyjny rok lub dwa w stosunku do wielu moich kolegów z podstawówki, którzy poszli do liceum. Dlatego, że jako urodzony w drugiej połowie 1952 roku musiałem pójść już do ośmioklasowej szkoły podstawowej, podczas kiedy część moich kolegów szła już po siedmiu latach do tej szkoły. <clears throat> A ponadto technikum było pięcioletnie, więc straciłem dodatkowy rok na tym, że liceum ogólnokształcące było czteroletnie, a ja musiałem 5 lat chodzić do szkoły średniej. Oprócz tego w technikum nie było w ogóle biologii, co sprawiało, że ja, człowiek od dzieciństwa pasjonujący się biologią, postrzegałem tę szkołę jako nudną. Douczałem się biologii sam, preferując biologię środowiskową i ewolucyjną. Bardzo mnie też interesowały książki o historii biologii oraz biografie wielkich biologów i przyrodników, zarówno tych polskich, jak i zagranicznych. Jedynym przedmiotem nieco nawiązującym do biologii była hydrobiologia techniczna, nauczana w pierwszej klasie, na szczęście przez wspaniałego pedagoga, panią Irenę Wojtkiewicz. Jednak już w następnym roku pani Irena odeszła z mojej szkoły do siódmego liceum ogólnokształcącego, utworzonego po burzliwym 1968 roku w miejsce rozwiązanego liceum żydowskiego. Utrata kontaktu z jedyną osobą, z którą mogłem porozmawiać w szkole o biologii, skutkowała tym, że zacząłem się oswajać z myślą, iż moje przyszłe życie będzie związane z chemią, którą lubiłem i z którą nie miałem żadnych problemów w nauce. Kiedy jednak byłem już w czwartej klasie, moi rodzice powiedzieli mi, że jakaś nauczycielka z siódmego liceum skontaktowała się z nimi i poinformowała, że w Polsce odbędzie się pierwsza ogólnopolska olimpiada biologiczna. Przedstawiła się jako pani Irena i powiedziała im, że niegdyś uczyła w moim technikum oraz że zapamiętała mnie jako wyjątkowy przypadek pasjonata biologii.
Powiedziała też, że prywatnie przygotuje mnie do olimpiady. W taki oto sposób zostałem laureatem tej olimpiady i jako jedyna osoba nie mająca biologii w szkole średniej uzyskałem prawo wstępu na Wydział Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Wrocławskiego bez egzaminów. Co nie było bez znaczenia, bo jedyną moją słabą stroną od zawsze była matematyka, a w tamtych czasach była ona przedmiotem obowiązkowym na egzaminach na studia biologicznych. Na studiach od razu zacząłem szukać innych pasjonatów biologii środowiskowej i zoologii. Moje uczucia zawsze były bliżej zwierzętom niż roślinom. Wtedy przy Instytucie Zoologii działało jedynie studenckie koło naukowe zrzeszające ornitologów. Rzuciłem się w wir pracy w tym kole i z ornitologami byłem związany przez wiele lat, głównie jako obserwator ptaków i obrączkarz regularnie angażowany do akcji łowienia ptaków podczas ich wędrówek. Przy okazji wykonywałem pomiary biometryczne i zbierałem pasożyty zewnętrzne ptaków. Zaobrączkowałem w swoim życiu wiele tysięcy ptaków i to zajęcie sprawiało mi ogromną frajdę. A opublikowana na ostatnim roku studiów praca o pasożytach zewnętrznych ptaków, muchówkach z rodziny Hippoboscidae, o czym wspominał już profesor Zatwarnicki, była moją pierwszą publikacją naukową. Jednak już wkrótce nagle nastąpił zwrot w moich zainteresowaniach naukowych. Gdy po pierwszym roku spędzałem wakacje na Lubelszczyźnie, pewnego dnia obserwowałem na łące w zakole rzeki Wieprz romansujące duże chrząszcze z rodzaju Lepyrus. Ten widok tak mnie zachwycił, że od razu postanowiłem zostać entomologiem i taksonomem zajmującym się systematyką chrząszczy. Było to jak objawienie. Ryjkowce były moją pierwszą miłością. Zacząłem gromadzić pierwszą kolekcję chrząszczy i natrafiłem na trudności w znalezieniu dobrego podręcznika zapoznającego z podstawami entomologii. Postanowiłem wypytać się, czy w Instytucie Zoologicznym jest ktoś zajmujący się chrząszczami, który mógłby mi pomóc w edukacji w tym zakresie. Polecono mi doktora Andrzeja Warchałowskiego, który choć nie zajmował stanowiska naukowego, bo był tylko kierownikiem pokoju chemicznego, to na boku uprawiał naukowo entomologię. Doktorat zrobił między innymi na pewnej grupie chrząszczy stonkowatych. Tak poznałem kolejną przyjazną mi osobę. On z kolei zapoznał mnie z doktorem habilitowanym Wojciechem Puławskim, wybitnym hymenopterologiem, obecnie obywatelem USA i emerytowanym profesorem Kalifornijskiej Akademii Nauk. Obaj uczeni reprezentowali niespotykanie wielki intelekt, wykształcenie i wiedzę.
Andrzej Warchałowski już po habilitacji został kierownikiem Zakładu Systematyki Zwierząt i Zoogeografii. Doczekał się profesury tytularnej i zmarł niedawno w wieku 92 lat. Profesor Wojciech Puławski wciąż jest aktywny naukowo mimo swoich 86 lat i cieszy się w USA zasłużoną sławą. Miałem ogromne szczęście, że trafiłem na tak wspaniałych mentorów.